Jesteśmy teraz na stanowisku J B L-a, gdzie bardziej dominuje sprzęt mobilny. Mamy wszelakie flipy, extremy, boomboxy, do tego party boxy. Oprócz tego pojawia się też tutaj seria soundbarów oraz ogólnie systemu domowego bezprzewodowego. Natomiast zacznijmy może od tych mniejszych produktów. Cóż więcej możemy się na nich, na ich temat dowiedzieć od Was?
Myślę, że dzisiaj warto zwrócić uwagę na Pulsa pięć, ponieważ jest to produkt, który pojawił się w Polsce po raz pierwszy na targach Audio Video Show, ma swoją premierę. I z najważniejszych cech, które wyróżniają go w stosunku do poprzednika, czyli Pulsa cztery, na pewno będzie rozmiar. I tutaj na pierwszy rzut oka widać, że jest to głośnik już y, znacznie większy. Y, I z dodatkowych różnic, które możemy zobaczyć, można zwrócić na pasywny, uwagę na pasywny radiator, który znajduje się od spodu głośnika, który dodatkowo...
A gdzie tu właściwie mamy przetworniki?
Mhm. Przetworniki ukryte są w środku głośnika i tutaj właśnie mamy, y, powiedzmy, miejsce, gdzie dźwięk się wydobywa i dodatkowo mamy właśnie również pasywny radiator, dzięki któremu dźwięk rozchodzi się w promieniu trzystu sześćdziesięciu stopni.
Okej. Membranę pasywną.
Dodatkowo również w stosunku do Pulsa cztery tutaj mamy zwiększony stopień odporności na kurz i wodę, ponieważ tutaj mamy odporność na kurz i wodę w stopniu I P sześćdziesiąt siedem.
Mhm. Możemy jechać dalej. Mamy klipy cztery, Go cztery, czyli te najmniejsze z propozycji J B L-a.
Jasne. Tak, Go trzy i Clip cztery. Tak, tutaj mamy produkty, które tak naprawdę znamy już od dłuższego czasu.
Oczywiście to jest ewolucja, w tej serii ciągle następuje.
Zgadza się. No, cały czas tutaj są to głośniki udoskonalane. Jeżeli chodzi o Go trzy, to na pewno warto zwrócić uwagę, że zyskał on również materiałową maskownicę, tak jak w przypadku głośników z wyższej serii.
Mhm.
No i dodatkowo bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o przetworniki, mamy tutaj jeden przetwornik aktywny, jeden pasywny pod maskownicą, dzięki czemu no jest to też, powiedzmy, progres w stosunku do poprzednich modeli.
Mhm. Kolejne serie już większe, myślę, że bardzo dobrze znane, myślę, że najpopularniejsze flipy i e, charge.
Dokładnie. Flip sześć, no to tutaj głośnik, który jest bardzo popularny ze względu na to, że jest głośnikiem bardzo poręcznym, tak, łatwo go bardzo ze sobą zabrać. Natomiast Charge pięć, no wiadomo, jest głośnikiem nieco większym, ale dodatkowo tutaj zyskujemy funkcję powerbanku.
Mhm. Tu mamy jeszcze większe warianty, Extreme Boomboxy, również bardzo popularne.
Dokładnie tak.
Natomiast myślę, że możemy przejść do tego, co obecnie prowadzi największą, można powiedzieć, sprzedaż J B L, czyli wszelakie party boxy, czyli kolumny, kolumny już typowo, kolumny, kolumny mobilne, akumulatorowe.
Dokładnie tak. Mhm.
Przejdźmy może sobie w tę stronę.
Jasne. Zapraszam.
Tak, zgadza się. Tutaj mamy serię Party Box, czyli nasza kategoria Power Audio, która zyskuje coraz większą popularność i cieszy się coraz większym zainteresowaniem. I tutaj tak naprawdę dla każdego znajdzie się głośnik w innym rozmiarze i każdy jest w stanie dopasować coś do swoich potrzeb. Głośniki zaczynają się od głośnika J B L Party Box Encore, który jest najmniejszy, najbardziej poręczny i dodatkowo ma w zestawie już mikrofon, dzięki czemu możemy sobie urządzić na przykład karaoke.
Karaoke? Mhm.
Dokładnie. Wszystkie głośniki posiadają efekty świetlne i tutaj, jeżeli chodzi o te głośniki powiedzmy mniejszych gabarytów, to właśnie posiadają one wbudowany akumulator, tak jak Party Box Encore, Party Box sto dziesięć i Party Box trzysta dziesięć. Natomiast te potężne głośniki, które już no, nie są takie tak mobilne, tak, i potrzebują znacznie więcej prądu, one już zasilane są na stałe z sieci, więc tutaj musimy mieć to podłączenie do sieci.
Mhm. Standardowo, oczywiście.
A co też warto podkreślić, jeżeli chodzi o kwestię tutaj mobilności głośników, to te większe modele są wyposażone w kółka, więc ten transport jest na pewno znacznie ułatwiony.
Czyli można powiedzieć, że fajna grająca walizka.
Coś w tym stylu, tak jest.
Ok, poza partyboxami mamy jeszcze serię soundbarów wraz z bezprzewodowymi subwooferami.
Tak jest. Dokładnie tak. Tutaj można powiedzieć, że mamy odświeżoną całą linię serii Bar. I tutaj począwszy od soundbara Bar trzysta, który jest soundbarem typu all-in-one, tak?
Mhm.
Czyli mamy wszystko w jed-, zawarte w jednym głośniku, powiedzmy centralnym. Powyższe modele, czyli Bar pięćset. I tutaj w przypadku zarówno Bara trzysta, jak i Bara pięćset mamy dostęp do technologii Virtual Dolby Atmos, która
Czyli generalnie soundbar nam y, symuluje dźwięk przestrzenny, jakbyśmy mieli kino domowe.
dokładnie na podstawie odbicia tego dźwięku od ścian. I tutaj również jest technologia J B L Multibeam, czyli właśnie autorska technologia J B L odpowiadająca za dźwięk przestrzenny. I z kolei dalej Bar pięćset jest to bar, który ma już w zestawie też aktywny subwoofer. Następnie Bar osiemset. Tutaj z kolei mamy odłączane satelity, dzięki czemu ten efekt, dokładnie tak, bezprzewodowe, dzięki czemu ten efekt dźwięku przestrzennego jest jeszcze bardziej spotęgowany.
Bezprzewodowe oczywiście.
I tutaj kolejny model, z kolei Bar tysiąc, tutaj również mamy odłączane satelity, co jest też istotne.
A jeszcze zapytam, te satelity, one są akumulatorowe, czy one...
Tak, one, równie, one są zasilane akumulatorowo, wystarczają na y, nawet dziesięć godzin oglądania filmu, także myślę, że jest to naprawdę długi seans, tak?
No tak, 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 oczywiście. No zazwyczaj się siada dwie godziny i po temacie, także no aż z zapasem.
Dokładnie, także dokładnie. Tutaj na pewno myślę, że nie braknie, nie braknie tego czasu. Co jest istotne też i ciekawe, W przypadku głośników, które są odłączane, mamy tutaj zaślepki, więc w momencie, kiedy chcielibyśmy je gdzieś położyć nawet na stałe, no to dzięki takim zaślepkom też kwestie estetyczne są, można powiedzieć, zachowane. Głośnik może ładować się poprzez zadokowanie w głośniku centralnym. Tutaj też mamy zaślepki, prawda?
Mhm.
Natomiast możemy również podłączyć sobie do ładowania poprzez U S B C ładowarkę.
On jest w stanie pracować niezależnie, czy jest typowo sprzężony już systemem?
Nie, nie możemy go wykorzystać jako głośnika przenośnego, jeżeli to takie pytanie.
No, <laughs> właśnie, stąd to pytanie.
Nie, nie, jest to już stricte dedykowany głośnik do soundbara i działa on tylko właśnie w obrębie tego systemu.
Mhm. Mhm. Tutaj jeszcze mamy, widzę, większe kolumny wąskie i one są, rozumiem, też częścią systemu ogólnie kina domowego, gdzie wszystko działa bezprzewodowo.
Tutaj mamy tak, tutaj mamy system z kolei Harman Kardon Radiance. Jest to system bezprzewodowy hi-fi, który tutaj zarówno sprawdza się doskonale w muzyce, jak i w przypadku filmów.
Mhm. A tam ten punkt, ta jednostka centralna, to jest nasze serce systemu?
Je...
Jak to wygląda? Czyli to jest nasza jednostka centralna i ona już dystrybuuje sygnał na resztę bezprzewodowych yy, urządzeń.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I tutaj do tej jednostki doprowadzamy sygnał z naszych źródeł.
Super, bardzo Ci dziękuję
Dziękuję również, bardzo miło było Was gościć i zapraszamy ponownie.
i wzajemnie. Super, dziękuję.
Dziękujemy.